Działające już od dwudziestu lat Stowarzyszenie imienia księdza Piotra Skargi od samego początku, czyli od dwa tysiące trzynastego roku wspierało działające Centrum Interwencji Procesowej Ordo Iuris. Stowarzyszenie i przedstawiciele wspierali nas z całej mocy absolutnie we wszystkich sprawach, w których przeciwdziałaliśmy nieproporcjonalnej ingerencji władzy publicznej w rodzinie, kiedy odbierano dzieci z rodzinnych domów z, tak naprawdę z błahych powodów. Wspierali nas również w sprawie słynnej Norweżki Silje Garmo, która ubiegała się o azyl w Polsce i uzyskała go postanowieniem ministra spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej. Podobnie przedstawiciele i same stowarzyszenie jak naj, najsilniej wspierało inicjatywę Instytutu Ordo Iuris, której, z którą zapoczątkowaliśmy akcję nadania azylu Denisowi Lisow, czyli rosyjskiemu ojcu, który uciekł ze Szwecji w tym roku ze swoimi trzema córeczkami i dzisiaj znajduje tymczasową, co prawda, ale jednak ochronę na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Jesteśmy bardzo wdzięczni jako prawnicy, pracownicy i współpracownicy Centrum Interwencji Procesowej za to zaangażowanie i liczymy na to, że z całą mocą stowarzyszenie będzie wspierać nas również w dalszej aktywności.